Metrów trzymaj się prawej strony.
Dobra, mówiłem, że więcej tu zajeżdżać nie będę w Poznaniu po gaz, ale jednak zajeżdżam. Jednak po drodze, chyba że będzie kolejka, wtedy jadę dalej, ale jak nie, to,
Za dwieście metrów zawróć.
to, to zatankuję. Myślę, że kolejki nie ma. A no nie ma nikogo, widzicie? Więc można śmiało wjeżdżać. Jest tu ekstremalnie ciasno.
Dojechałeś do punktu przelotowego. Potem skręć w prawo.
Yy, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciasno. Ja nawet biorąc się z drugiej strony musiałem po krawężnikach przejechać. Yy, daszek jest yy, na wysokość trzy przecinek siedem metra, więc trzeba uważać, bo już nie jeden tam go trącił. I naprawdę pomalutku, pomalutku, bo, bo jest naprawdę super, super ciasno i można sobie auto, opony uszkodzić, a jak jeszcze im ten daszek się zdejmie całkiem, to wydaje mi się, że to może finansowo już zaboleć. W Polsce akurat tankowanie w tym miejscu trzeba czekać na obsługę. No, jest poniedziałek. Czy gaz włączyć? Rozładowałem się nareszcie w tym Rogermanie, w Bremen. Cały dzień zszedł. Byłem tu dziewiąta czterdzieści. Jest prawie godzina szesnasta. Więc zeszło im naprawdę długo. No przebili samych siebie. Tu zawsze jest długo, ale, ale to, to, to już kurwa przesada była. No, cały Boży dzień trzymać. Ech, brak słów. No nienawidzę takiej roboty, to jest naprawdę yy, co, coś niesamowitego.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Stracić cały Boży dzień, żeby łaskawie na fajrant pan magazynier w końcu zdjął ten towar. No ale nic, no mówię, no dzień zmarnowałem, niestety nic dzisiaj nie załaduję. Mam adres załadunku niedaleko, niecałe trzydzieści kilometrów podjazdu. No ale mówię, już dzisiaj jest za późno. Została mi ledwo godzina czasu jazdy, więc nie ma, nie ma co tu się szarpać mocno. Dojadę po prostu pod załadunek.
Zmieniam trasę.
Choć właśnie nie wiem, czy to rozmieniać dychę, a to nie, to chyba nie będzie trzeba nawet dyszki rozmieniać.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Nie, nawet nie trzeba będzie, to ja dzisiaj pięćset dwadzieścia kilometrów tylko zrobiłem.
Więc dobrze, że chociaż mam adres załadunku na jutro, bo to takich prosiłem, bo no, no tak jak mówię, godzina trzynaście do, dokładnie zostało mi czasu pracy. Więc co to jest? Tyle, tyle żeby dojechać, dojechać na miejsce i, i jutro spokojnie załadować yy, załadunek do Gentu, do Belgii. Jak dobrze by poszło załadunek, to jeszcze tego samego dnia zdejmę. To już by było całkiem dobrze. No nadrobiłbym po prostu czas, bo tu, tutaj, tutaj mówię, no spieprzyli mi cały dzień, kurwa, zasrańce, no. Ja tu już dzwoniłem, mówiłem, że chyba zacznę tutaj po prostu dniówki liczyć, nie, nie, jak przyjadę, to po prostu za, za takie coś będę, będę dniówkę wy, wypisywał do faktury.
W następną skręć w prawo.
Bo to za każdym razem ten sam cyrk jest w tej firmie. Raz krócej, raz dłużej, no ale dzisiaj mówię, dzisiaj przebili samych siebie. Naprawdę cały dzień zmarnować to, to, to mówię, to tak być nie powinno, no ale mówię, taka firma, tacy ludzie, no zdejmowa też jak ostatnia ciapa.
Przygotuj się, zjedź z autostrady za ponad dwa.
Ale ja, ja na to wpływu niestety nie mam. Mogę się wkurzać, mogę się denerwować. No ale ty, tyle, tyle, że sobie na zdrowie zaszkodzę, nic poza tym. No i co? Lecę, no. Zobaczymy, jak, jak będzie szła ta cała jazda. Mam nadzieję, że, że ułoży się lepiej. No fajnie, bo będzie podobnoż lekki ładunek, coś koło ośmiu ton. Także jestem mile zaskoczony z tego, co przynajmniej na zleceniu mam. Także jutro, jutro z rana załaduję i, i będzie, będzie trzeba w końcu jechać jakoś normalnie zarabiać pieniądze. Leasingi płacić. Jak widać, wiosna już w pełni, w razie temperatura taka se. Tu deszcz raczej padał, ale przynajmniej wszystko się zazieleniło i się przyjemnie jeździ, przyjemnie się pracuje. Mimo <laughs> irytujących firm nieraz. No nic, dobra, dość pierdzielenia. Jadę, popracuję jeszcze dzisiaj trochę i fajrant. No, słuchajcie, jednak równowaga w przyrodzie jakaś istnieje. Wczoraj cały dzień straciłem na rozładunku, a dzisiaj załadunek nie wiem czy piętnaście minut trwał. Leciutki towar. Eee, nie wiem, to w, w dokumentach jest około siedmiu ton, ale nie wiem czy on tyle waży, plastikowe rury.
Cztery pasy tylko trzeba było zarzucić, gdzie jeszcze magazynier pomógł w zakładaniu tych pasów. Więc naprawdę jakaś równowaga musi być w przyrodzie. Bo, bo tak jak mówię, wczoraj straciłem cały dzień, mogłem to wczoraj ładować, ale już czasu zabrakło. A dzisiaj przepięknie można ruszać, czasu pod dostatkiem.
Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w
E, to jest na budowę raczej, raczej od, od do mam godziny, tam chyba od siódmej trzydzieści do dwunastej rozładunek.
Za sto siedemdziesiąt metrów skręć w lewo.
No więc dzisiaj raczej tam nie zdążę. Znaczy nie, nawet pchać się nie będę, e, bo widzę, że raczej chyba ciasno. Jeszcze później na mapach Google zobaczę, bo dostałem mapkę nawet na dojazd. Ale, ale chyba pchać się nie będę tam, bo, bo mogę się zdziwić się chcąc, a, a później będzie problem z zaparkowaniem.
W następną skręć w lewo.
Dobra, robię swoją robotę. Zobaczymy, co dzień przyniesie dalej. O, Belgia, rozładunek. Na wszelki wypadek dla spedycji, bo to na jakiejś bocznicy kolejowej. Pociągi sobie jeżdżą. Eee, także szybko idzie. Jeszcze ósmej chyba nawet nie ma. Eee, a tutaj już chłopaki pracują. No, zawsze to jakaś odmiana. Eee, jadę ładować w Holandii. Teraz jadę płatnym tunelem, on tak coś prawie siedem kilometrów długości ma. Eee, no, na wylocie czeka mnie opłata. No właśnie, jakby ktoś chciał wiedzieć, to dwadzieścia pięć euro zapłacę za, za przejażdżkę tym tunelem, no ale mam załadunek w takim miejscu, że po prostu no jedno by wyszło, czy ja pojechałbym przez Antwerpię, zapłacił za, za autostradę belgijską i, i, i w dodatku tam prawie czterdzieści kilometrów nadłożył drogę, czy po prostu tutaj zapłacę za ten tunel i, i będę dużo szybciej i dużo sprawniej na, na załadunku. O, tunel dosyć długi, może nie najdłuższy na świecie oczywiście, no ale, ale się jedzie dosyć, dosyć długo, tak jak mówię, prawie siedem kilometrów z tego co, co widziałem po nawigacji. No i dobra, lecieć, fajna trasa, siedemset sześćdziesiąt kilometrów, także będzie co robić, tak żeby na jutro rano być, rozładować i dalej zarabiać pieniądze. No, kolejny piękny dzień, kolejne tankowanie. No niestety upierdliwość gazu to jest właśnie tankowanie. Tym razem w celach informacyjnych troszkę inny pistolet. Jak widać z pokrętłem. Też nic strasznego. Wszystko da się. O, coś takiego to wygląda.
Starczy na dwa razy przekręcić. Zaskakuje ładnie. Nie wiem, czy nie wygodniejszy przypadkiem od tego normalnego. Także tankuję, to znaczy dotankowuję i lecę dalej. No i dobra, ja jestem w Holandii. Ostatni załadunek na ten tydzień, jest piątek. Ładuję takie aluminiowe paletki. Wiozę to oczywiście do Niemiec. Firma raczej straszna, musiałem czekać, znaczy awizacja będzie na odpowiednią godzinę, bo przyjechałem oczywiście za wcześnie. Teraz cie-, ciemnoskóry kurwa wataszka, strasznie uczulony na punkcie maski, nawet na naczepie każe maskę, bo inaczej wyrzuci cię z zakładu. Ech, ręce opadają. No niestety jeszcze na dodatek nie przewidziałem tego, że w poniedziałek w Niemczech jest święto i będę miał przedłużony weekend w samochodzie. Nie sprawdziłem po prostu i, i teraz sobie postoję w Niemczech. Tak bym troszkę inaczej to zaplanował. No ale nic, yy, przynajmniej odpocznę. Mam nadzieję, że jakoś tu załaduję. Że pan kurwa mocno wyczulony nie wypierdoli mnie z zakładu. Bo też różnie może być, z debilami nie wiadomo. Ciemna masa. No nic, tak czy siak, czekam. Zaraz powinni mnie wziąć do załadunku. O, jest niedziela. W końcu wychodzi jakieś słońce, e, koło szesnastej dopiero. No ale niestety, cały dzień padał deszcz, nie było okazji nawet wyleźć z kabiny. No to teraz wzmożona aktywność. Troszkę się odpiąłem, ro-, rower zdjęty. I teraz tak, podstawowe wyposażenie każdej ciężarówki. No to musisz u siebie mieć. Szara taśma. Yy, dobra na wszystko. Yy, niestety podczas składania mojego bajka urwałem śrubę. I to tą, co przykręca kierownicę. Yy, także poradziłem sobie <laughs> w następujący sposób. Ale działa. Jak coś jest bardzo głupie, ale działa, to znaczy, że nie jest głupie. <laughs> Więc przynajmniej yy, rower został naprawiony. No wprawdzie prowizorycznie. Raczej skakać po krawężnikach tym nie można, ale do jazdy się nadaje. Zaraz jadę, choć troszkę się przejadę, żeby nie było tak, że cały dzień przesiedziałem w kabinie, bo mnie sumienie zadręczy. A później zrobimy może podsumowanie tygodnia, jak to wyszło. No, więc może teraz podsumowanie tygodnia.
I co my tu mamy? Co my tu mamy? Weźmiemy z całości trasy. Całość trasy trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa kilometry, czyli do rekordu sporo daleko. No niestety, tydzień się nie układał, no ale myślę, że taki wynik też najgorszy nie jest. Spalanie dwadzieścia dwa i osiem. To jest, tak jak mówię, cała trasa od wyjechania z domu. Więc też chyba nie najgorzej przy tych ciężarach. Wprawdzie by, były i lekkie ładunki, no ale nie zmienia to faktu, że większość była ciężka. No i co? Nieźle. Następny tydzień będę też jeździł cały. Myślę, że w poniedziałek następny będę rozładowywał Niemcy, wtedy Żary i do domu, tak żeby nie sterczeć tutaj, jak będzie dzień wolny trzeciego czerwca. No i tyle. No jeszcze za chwilę parę słów względem gazu. Jak, jak to, jak to było, jak moje przemyślenia względem tego, tej całej instalacji. I odpoczywamy dalej. O, słuchajcie, mija kolejny tydzień eksploatacji instalacji gazowej. Jak to wygląda z mojej perspektywy? No z mojej perspektywy to oczywiście są duże oszczędności. Jest oczywiście minus tego wszystkiego, bo nie może być zawsze kolorowo. A mianowicie, no ciężko jest zatankować. No mimo tych sta- że tych stacji w Niemczech jest naprawdę sporo, sporo yy, punktów do tankowania, yy, względem Polski oczywiście, yy, to jednak to jest kłopot. Już na paru stacjach yy, miałem sytuację, gdzie musiałem naczepę zostawić, podjechać samym ciągnikiem. Miałem jedną sytuację, gdzie w ogóle nie mogłem podjechać yy, ciężarówką do tankowania ze względu na wysokość zadaszenia. Także no tutaj naprawdę jest kłopot. Ja osobiście mam zainstalowaną aplikację do tych stacji C N G, L N G i ona działa no tak jak <laughs> każda aplikacja. Nie do końca. Pokazuje, gdzie są stacje na pewno. Pokazuje, teoretycznie powinna pokazywać, czy można tam podjechać ciężarówką. No, w praktyce to tak różnie bywa. Nie, już się spotkałem z czymś takim, że właśnie pokazuje, że niby można ciężarówką podjechać. No, kurczę, patrzcie, już muchy są, no. Cały dzień deszcz padał, ledwo słońce wyszło, już muchy są. Wracając.
Ta aplikacja działa różnie. No, pokazuje, gdzie są stacje, na pewno, ale co do informacji, że można podjechać tam mm, pełną ciężarówką, pełnowymiarową, bo tam jest, że półciężarówka jeszcze, to no to różnie bywa. No, byłem teraz na stacji, gdzie naprawdę teoretycznie mógłbym ciężarówką wjechać z naczepą, no ale wtedy blokuję całą stację. Także no tutaj yy, dla tej aplikacji mocno bym nie wierzył. Yy, pokazuje na pewno, gdzie te stacje są, a reszta driver musi sobie poradzić. Miałem komentarz taki, że właśnie ten gaz to jest najgorsze zło, jakie może być. No z punktu widzenia oczywiście kierowcy, no z mojego punktu widzenia jako przedsiębiorca to no są oszczędności, no jest ten kłopot z tym tankowaniem. Nie rozumiem kierowcy, który, który jeździ, przypuśćmy, za, za dniówki, no, czy ma stałą wypłatę, no, to jest twój obowiązek. Tak samo jak znalezienie adresu, rozładunku, załadunku, tak samo znalezienie stacji, na której można zatankować. No tutaj ja rozumiem oburzenie <laughs> wielu kierowców, bo to przecież no jak, jak kierowca może mieć obowiązki jakieś, nie? No, no ma, za to dostajecie pieniądze.
Ożeż ty chuju.
Sam jestem kierowcą i sam jestem przedsiębiorcą i widzę, co się dzieje, że naprawdę już niektórym to się w dupach popierdzieliło. No ale tak jak mówię, są jeszcze normalni kierowcy, którzy nie robią sztucznych problemów. To na początku jest kłopot, tak samo i dla mnie. Na początku to jest kłopot ze znalezieniem tej stacji, z zatankowaniem, no to, to wszystkiego człowiek się musi nauczyć. Ale po czasie to przecież to będzie człowiek wiedział, gdzie są stacje, gdzie można wjechać, gdzie, gdzie jak zatankować. To nie jest żaden wielki, wielki problem. Po prostu chwila, żeby się nauczyć tego. Współczuję oczywiście dla ludzi, którzy jeżdżą tylko na L N G, no tam tylko na gaz, no to naprawdę jest, jest kłopot z tankowaniem tego, bo tych stacji jest mega mało, no ale jak to się mówi, też się da. Skoro jeżdżą, to na pewno też się da. Yy, oczywiście kierowcy, którzy jeżdżą jeszcze za kilometry czy za frachty, no to powinni dostawać jakiś tam dodatek, jakąś premię za, za to, że no niestety tracą czas i tracą swój zarobek za, za to, że muszą znaleźć stację, wypiąć naczepę. No, wszystko rozumiem. Tylko bez beczenia, że to jest jakiś nie wiadomo jaki problem. Yy, jedyny właśnie minus to to te tankowanie nieszczęsne. Yy, moim zdaniem kwestia nauki, kwestia wypatrzenia stacji odpowiednich w odpowiednich miejscach i problem się kończy. To nie jest zasięg stu do dwustu kilometrów. siedemset kilometrów naprawdę można spokojnie na tym przejechać przy pełnych ładunkach. Więc, więc to nie jest jakoś specjalnie mało. Oczywiście trzeba codziennie tankować. No tutaj, tak jak ja, przynajmniej tak jak ja jeżdżę przez Niemcy, no to ja muszę codziennie zatankować. I mam już parę stacji takich, do których po prostu zajeżdżam, mimo że widzę, że mam tego gazu jeszcze, to wolę zajechać, dotankować, żeby później nie szukać stacji, na której muszę zostawić naczepę i, i podjeżdżać bez naczepy. Bo, bo to, to też, no, jeszcze jak jest lekki towar, to pół biedy, no dwadzieścia pięć ton na nogach zostawić, to no, mnie serce boli, jak ta naczepa się gnie. To jest mój sprzęt i, i ja staram się o to dbać. Yy, ale ogólnie jest naprawdę bardzo duża oszczędność i pamiętajcie, panowie kierowcy, wiem, że wszyscy jeździ, jeździcie u dziadtransów, yy, ale pamiętajcie, jeżeli przedsiębiorca nie zarobi, to wy pracy nie będziecie mieć. No nikt tego charytatywnie nie robi. Każdy stara się jakkolwiek przetrwać na tym trudnym rynku. Wiem, kupę, kupę pewnie teraz będzie komentarzy, jaki to ze mnie dziad trans. Może i tak. Ja się nigdy nie wypierałem. Ja zawsze oszczędzałem te pieniądze, zawsze oszczędzam i oszczędzać będę. Do zatrudniania kierowcy jest mi naprawdę daleko na razie. A nawet jak będę szukał jakiegoś kierowcy, to będę starał się raczej wśród znajomych, których znam, którym ufam. I, i będę starał się od początku wyplenić im y, durny charakter narzekania. No tutaj będzie trudno, <laughs> no ale postaram się. Ale tak, na razie, tak jak mówię, jestem od tego bardzo daleki. Za, za słaby to biznes, żeby, żeby to kupywać jeszcze auto i, i próbować kogoś zatrudniać. Szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie, gdzie naprawdę koszty utrzymania składu yy, kierowcy no, są przeogromne. Tak, także dla mnie na razie ten problem yy, nie istnieje. Jeżdżę sam i na razie będę jeździł sam, także wypowiadam się z dwóch stron. Jestem kierowcą i przedsiębiorcą, więc mogę sobie pozwolić na wypowiedzenie się <laughs> po, po obu stronach. Narzekanie z jednej i z drugiej strony to jest coś niesamowitego. Ka- każdy narzeka, każdy kierowca narzeka, każdy przedsiębiorca narzeka, więc ja powinien podwójnie nie narzekać. No, jak ja zacznę narzekać, to, to wtedy to chyba nie będzie już pasja, tylko męczarnia. Najgorsze jest dla mnie stanie, tak jak teraz, no, dwa dni. Nie wiem za bardzo, co ze sobą zrobić. Tu gitara, tam rower, kurczę, no, a dzień, dzień się wydłuża.
I dla mnie nikt za to nie zapłaci, że ja stoję. Kierowca sto-, stojąc, jeżdżąc na dniówki, to będzie i tak, tak czy siak za to zapłacone miał. Ja niestety towar mam na pace, robię teraz za magazyn. No ale nic, nie narzekać. Przyszły tydzień będzie lepszy, mam nadzieję przynajmniej. Będę cały tydzień jeszcze jeździł, także będę starał się wrócić na początku czerwca, żeby nie s-, nie utknąć tutaj trzeciego czerwca, bo też wszędzie są zakazy, znowu święta. Także tyle chyba z mojej strony. No i jeździmy, zarabiamy następny tydzień. Zobaczymy, jak będzie, a będzie na pewno dobrze. Jak się jeździ, jak jest robota, to, to musi być dobrze. No, poniedziałek, dzień wycieczek. Pogoda się poprawiła. Ja swoim bajkiem dojechałem nad jakąś wodę, co mnie zawsze zastanawia. Patrzcie, jak u nich czysta woda. Już na którymś takim zalewie, stawie nie jestem, to wszędzie czyściutka woda. No i dobra, chwilę tutaj posiedzę i jadę dalej. No, chwila oddechu przed jutrzejszymi trudami i całym tygodniem jeżdżenia. Ja na razie aktywnie wypoczywam. Już od godziny jedenastej na rowerze, jest po czternastej piętnaście. I jeszcze dosyć daleko do samochodu mam. Fajnie było jakiegoś kebaba znaleźć, coś zjeść, no ale zobaczymy, jak nie to nie, obiad zrobię. Na razie spokojnie posiedzieć, poodpoczywać, bo tak jak mówię, od jutra znowu ciężka praca. No i dobra, starczy na dzisiaj tego kręcenia rowerem. Wyjechałem gdzieś przed jedenastą godziną, jest po szesnastej delikatnie.
O ja pierdolę!
Także mam, <laughs> mam już dość. Napedałowałem się, wszystko mnie boli. Coś czuję, że jutro będę miał niezłe zakwasy. No ale tak czy siak dzień minął przyjemnie. Kebaba też upolowałem, także zaraz siadam w końcu coś zjeść, jakiś film i do spania. Jutro zaczynamy walkę. No i dobra, jesteśmy po pierwszym rozładunku. Teraz do Belgii. No, no nie poszło tak, jakbym chciał, żeby poszło. No niestety troszkę zajęło. No i wyjazd, jak widać, też jest dosyć słaby. Raczej wjazd na, wjazd na hurtownię przez osiedle.
To nie jest nic przyjemnego. W dodatku tych os- osobówek nastawianych jest i się boję, czy prawą stroną właśnie. No, na centymetry. Dobra, w każdym razie grunt rozładowany.
Za sto trzydzieści metrów skręć w lewo.
Pogoda wczoraj słaba, dzisiaj też nie najlepsza. No i do Belgii. W Belgii rozładuję drugie miejsce, połowa auta. I gitara. I, i dalej jedziemy. Kurde. Normalnie od rana ćwiczenia w precyzyjnej jeździe. Spoko, dobra, jadę dalej. No i tak, sytuacja rozwinęła się dosyć dynamicznie. <laughs> Jak widać, jestem w żarach. Miałem jeszcze jedno kółko robić, niestety, no może niestety, stety, no, trzeba szanować klienta. Zadzwonili mi z tartaku, że, że trzeba załadować na Niemcy, więc, więc pojadę, załaduję w sobotę, w poniedziałek będę wyjeżdżał. Też szybkie kółko to będzie, tak żeby z tego, żeby przed czwartkiem wolnym wrócić, żeby nie robić znowu długiego weekendu. No i co? Fajnie, kanał już ponad tysiąc subskrybentów ma, także tak trzymać, subskrybujcie. Łapki w górę, w dół. Zadawajcie pytania, co chcecie dalej wiedzieć. No a ja niestety będę tutaj stał dosyć długo. Z rana w Niemczech rozładunek poszedł super szybko, dwadzieścia minut i wyjeżdżałem. Niestety w żarach jak zwykle jestem spóźniony. <laughs> Miałem awizację na ósmą rano, więc, więc spodziewam się, że dopiero gdzieś tam wieczorem mnie pewnie wezmą. A zgłosiłem się o piętnastej, także <laughs> ciut, ciut się spóźniłem. No ale tak, tak to już jest. Yy, co, na ten, na ten wyjazd chyba starczy tego filmu. Jeszcze raz przypominam o subskrypcji. A ja co? Czekam spokojnie. Yy, jutro rozładuję w Sokółce. I w sobotę będę ładował ten swój tartak. Kurczę, tak żeby, żeby spokojnie już weekend wolny mieć. Jak widać, pogoda taka se. Co chwila deszcz jakiś pada. Że wiosny nie było i nie będzie. Yy, I, i tyle. Do następnego.